Mikołaj Krawczyk, który pojawił się w sądzie w towarzystwie swojej obecnej małżonki Sylwii Juszczak i nowej prawniczki Darii Czerkawskiej-Staniec, musiał ponownie zmierzyć się z zarzutami. Aneta Zając, nieobecna na rozprawie, reprezentowana przez mecenas Monikę Wiśniewską, wydaje się nieugięta w swojej postawie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku światło dzienne ujrzała kwota zaległych alimentów, sięgająca niemal sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Krawczyk, przyznając się do problemów finansowych, zobowiązał się do spłaty długu, co zrealizował, biorąc na siebie kredyt. Jego prawnik, mecenas Tomasz Uliasz, podkreślał, że alimenty są obecnie regulowane na bieżąco. Jednakże, pomimo uregulowania zobowiązań, sprawa wciąż nie znalazła finału. Prawnicy aktora wyjaśniają, że brak przekazania informacji o wpłatach alimentacyjnych komornikowi przez Anetę Zając uniemożliwia umorzenie postępowania. dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odbyła się kolejna sprawa. W sądzie pojawił się Mikołaj Krawczyk wraz ze swoją nową prawniczką Darią Czerkawską-Staniec. Aktorowi towarzyszyła żona Sylwia Juszczak. W sądzie jednak nie pojawiła się Aneta Zając, którą reprezentowała mecenas Monika Wiśniewska. Według prawniczki wciąż nie ma dowodów na to, że aktor celowo nie płacił pieniędzy na dzieci. Jak podkreśla, brak wpłat wynikał jedynie z jego trudnej i zupełnie niezależnej od niego sytuacji. Mojemu klientowi bardzo zależało na dzieciach i chciał regulować wszystkie płatności. Niestety z przyczyn obiektywnych i od niego niezależnych nie był w stanie. Zszarganie jego nazwiska przez panią Anetę i negatywny P R sprawiły, że miał trudności z zatrudnieniem i współpracą. Potem mieliśmy pandemię, która dotknęła całe artystyczne środowisko. Obecna rozprawa dotyczy przeszłości i alimentów, które kiedyś nie były płacone, a już zostały uregulowane. Tu jest ewidentnie brak dobrej woli drugiej strony. Zaznaczam jednocześnie, że przez cały ten czas nie chodziło o brak zaspokajania podstawowych potrzeb dzieci, tylko o brak zasądzonych wcześniej, wysokich kwot, na które mojego klienta nie było stać.